Cześć, tu Sławek, witam w Dalton Laboratories. Dziś chciałbym powiedzieć parę słów o stojącym tutaj słuchawkowym wzmacniaczu lampowym, zbudowanym z kitu A V T dwa siedem cztery cztery. Tym razem bez relacji z samego budowania, gdyż kit zbudowałem już dobre dwa lata temu. Dostałem go od żony na Boże Narodzenie jako prezent. Bardzo fajny prezent, dziękuję i pozdrawiam. Chciałbym tylko wspomnieć o paru problemach, jakie napotkałem podczas budowy tego wzmacniacza oraz podzielić się wrażeniami z jego użytkowania. Projekt tego wzmacniacza autorstwa pana Stanisława Chrząszcza został opublikowany w dwa tysiące piątym roku, więc już dosyć dawno temu. W założeniu miał być to wzmacniacz do wykonania z tanich podzespołów, jakie można było znaleźć w starych telewizorach. Obecnie te podzespoły nie są wcale aż tak tanie. W dodatku przez te ostatnie dwa lata, od kiedy składałem ten wzmacniacz, kit podrożał i to znacznie. Natomiast wciąż jest to jeden z tańszych projektów lampowych, gdyż jest to wzmacniacz typu O T L, czyli Output Transformless. Nie zawiera transformatorów głośnikowych, a one często są najbardziej znaczącym kosztem, może pomijając obudowę budowy w konstrukcji lampowych. Dlatego i tak jest względnie tani w porównaniu do innych projektów lampowych, natomiast już nie tak tani, jak w założeniu w tym dwa tysiące piątym miał być. Wzmacniacz polutowałem dosłownie w kilka godzin i w pierwszych testach okazało się, że oprócz wzmacnianego sygnału dźwiękowego w słuchawkach sły-, słychać także buczenie po paru dziesięciu sekundach od włączenia wzmacniacza. Jako elektroniczny ignorant nie wiedziałem, o co może chodzić i czym to może być spowodowane. Zacząłem szukać porad na różnych forach internetowych i znalazłem rozwiązanie problemu. Okazało się, że mm, oczekiwane napięcie w gniazdku, czyli dwieście trzydzieści woltów, u mnie wynosi prawie dwieście pięćdziesiąt, dwieście czterdzieści dziewięć dokładniej mówiąc. I co za tym idzie, napięcia na uzwojeniach wtórnych transformatora także były wyższe niż oczekiwane trzynaście woltów napięcia żarzenia lamp. Było to prawie szesnaście woltów i to właśnie było, było powodem tego buczenia. Wyczytałem, że lampy można żarzyć napięciem stałym, a nie zmiennym i w tym celu dodałem kolejny mały kit A V T, stabilizator napięcia, i dołożyłem go do wzmacniacza i od tej pory już buczenie ucichło. Dowiedziałem się także z pomiarów internautów, że im wyższa impedancja słuchawek, tym lepiej, tym zniekształcenia mniejsze, a akurat szczęśliwym trafem używam starych, ale jarych słucha-, słuchawek A K G K dwieście czterdzieści D F które mają impedancję sześćset ohm, więc szczęśliwie się złożyło. Jeśli chodzi o wrażenia odsłuchowe, to używałem tego wzmacniacza z różnymi źródłami, od analogowych w postaci gramofonu, przez różne D A C i U S B, yy, ale raczej wszystko to urządzenia średniej klasy, nie żaden high-end. Yy, ale najczęściej używam go ze stojącym tutaj odtwarzaczem C D N A D C pięćset piętnaście i jest to mój ulubiony zestaw audio w ogóle ze wszystkiego, co w życiu używałem. Może już samo to wystarczy jako, jako solidna rekomendacja. Mogę słuchać tego wzmacniacza godzinami, y, nie czując zmęczenia. Brzmi bardzo przyjemnie, y, nie brzmi ostro, y, wręcz miękko, natomiast nie jest przy tym pozbawiony dźwięk szczegółowości, rozdzielczości, basu nie brakuje. Ja jestem bardzo zadowolony z tego wzmacniacza. Kilkukrotnie zanosiłem go do pracy, żeby znajomi, y, mogli sobie posłuchać i, y, recenzje były różne, raczej nie było negatywnych, co najwyżej, że nie słychać żadnej różnicy w porównaniu na przykład do dziurki laptopa, ale były też zachwyty, wręcz określenia typu magia, y, i, i w większości się naprawdę, y, brzmienie tego wzmacniacza podobało. Obudowa pochodzi z AliExpressu. Miałem problem z wywierceniem otworów pod lampy. Oczywiście nie, nie próbowałem ich wiercić od razu w pokrywie tej obudowy, a trenowałem sobie na różnych blaszkach wcześniej, no i tak szerokich otworów nie byłem w stanie wywiercić. I ostatecznie kolega z pracy zrobił mi taką, mm, pokrywkę z pleksji z otworami. Dzięki Radzio i pozdrawiam. I nawet fajnie to wyszło, gdyż mogę sobie zajrzeć do środka wzmacniacza, jak on tam wygląda. Podsumowując, y, polecam. Dla mnie ten wzmacniacz był tym pierwszym urządzeniem, dzięki któremu w ogóle zafascynowałem się lampami i jest to w tej chwili moje ulubione urządzenie audio w ogóle ze wszystkich. Dziękuję za oglądanie. Tradycyjnie zachęcam do subskrypcji. Teraz po serii filmów związanych raczej z retro komputerami i konsolkami będzie seria filmów o audio, gdyż mam w planie kilka projektów właśnie w tej dziedzinie obecnie. Także zachęcam do pozostania, do obserwowania kanału i dziękuję, do usłyszenia. Cześć!